dwadzieścia pięć.
Może dwadzieścia pięć biletów jeszcze?
Nie no, chłop, chłop Łukasz Miłosz, czwarty level, zero jeden ma. Win-loss.
Co? Co do chuja? Ja wyskakuję z Voida. Centymetr od chłopa.
Jakiego fraga zrobiłem? Co to jest? Zaraz ci znowu to nagram, ci znowu to wstawię. No to myślę, że będzie szybki meczyk. Ja bym jeszcze porobię. dwa zero.
You're doing a damn good job, pilot. Don't let up.
Ło, gazem mnie porobił w jakimś miejscu stałem. Chłop co leci. Ale on już z Wingmana w ogóle na celowniku leci. A to fuck.
Kurwa, dwudziesty pierwszy level mnie rozwalił. Dobrze jest. Zobaczmy, czy no scope, czy jednak scope. No scope! Wiadomo, że tak. Dobrze, na pół... Na pół rana.
O, górą poleciał.
Wiadomo, że no scope musiał wlecieć. Proszę państwa. W końcu, kto by nie chciał dostać no scope? Dobrze, dobrze, dobrze.
Ha? Zblokowałem się, nice. To jest dwa dwa. Mogę z nim przegrać.
Niech oni zmienią ten...
Prawdopodobnie się przegram.
Nie, niech oni zmienią to gówno z Krabera. Na coś innego.
Ale tam czytałem, że tam było... Nie, że to zmieniają, tylko że zmi- zmieniało się w przeszłości.
Właśnie też coś takiego widziałem, <laughs> niestety. Więc jeżeli ktoś tryharduje dzień i noc...
Kurna, typa nie widzę.
Wiadomo, kurde, zawsze ja muszę skakać na typa, bo chłopy uciekają, zawsze. Zawsze chłopy uciekają, to po prostu jest nie do wytrzymania, no. Jeszcze nie, nie zobaczyłem chłopa, który by mnie atakował, no kurwa, za każdym razem muszę gonić. To chuj, ja też uciekam teraz. No scope w głowę dostał, nice shot, to niezły no scope.
W ogóle wiesz, że można się zawiesić na tych filarach jakimś cudem. Nie no, chłopca z Wingmana.
Co, to grasz jeden meczek, czy co?
Ta, no z tym ósmym levelem, chłop mnie porobi zaraz.
Właśnie, bo...
Go nie trafiam.
Ja też nie będę ci pikował tu. Dobra, wywaliło mi serwer.
Kurwa, jeszcze matka do mnie dzwoni.
Łatwo. Łatwo wywaliło mi serwer, typie, w środku gry. Aj, nie zdążyło mi...
Dobra, wygrałem łatwo.
Nie zdążyło mi biletu, łatwo. Suck my dick. Ale czemu oni zostawili, kurna, krabera zjebane? Ja rozumiem, że to jest skillowa...
No bo najbardziej pro broń.
Ja rozumiem, że to jest skillowa broń, no ale no... Ja nie jestem skillowym graczem.